I wanna know you, I wanna show you, and I wanna give you everything you wanted, and I wanna see you, don't wanna leave you. I just wanna give you everything you dream, but hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me, hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me.
Ja mogę wlewać? Czekaj, czekaj, Mikuś. No, teraz. No, lej. Zimna woda. Dawaj, Mikusiu. O, teraz mam dużo. Super! I potem się pójdziemy zobaczyć, jak się nagrało. No dobra, Galinka. Ja poproszę. Ja chcę, Mikuś, dasz mi?
Oskarek!
Pyszne są.
Jeszcze dla ciebie jeden został. Idzie. Proszę, na zdrówko.
No.
Bawcie się, dzieciaki. Ciało, dzieciaki, bawcie się.
A ty gdzie?
No ja idę do domu na chwilę, coś tam posprzątam. Jak się przebrałyście, to tak trochę rzuciłyście te ciuchy. Nic nie poukładane, nic a nic. Wszystko tylko sru na podłogę. Nakroiłam dzieciakom arbuza. Niech wcinają, czekają, aż się zagrzeje woda. Halo! Zobaczcie, co ja tutaj dla was mam. Co robicie? Ciepła już jest woda?
Robimy eliksir. Eliksir na wilka.
Ulala. Eliksir na wilka, a tu wilk tu przychodzi.
Tak, i to żeby był brzydki, a dla wszystkich innych robię ładny. Zobacz, tu będą takie cekinki, a koła są dla wilka.
Pokaż. O tak, brzydkie koła dla wilka.
Tak, brzydkie.
Super, to róbcie eliksiry, a ja jadę. Dobra?
Tak, przyjedź, przyjedź, przyjedź szybko i nam daj niespodziankę.
Róbcie, a ja jadę. Dobrze, to lecę.
Pa.
Hello, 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 kochani, ja jeszcze się z wami nie przywitałam. Przywędrowałam szybciorem do mojej mamy, czyli tak naprawdę już do naszego domu. I umówiliśmy się tak, że Aga pojechała sobie na targ, zrobiła zakupy, ja siedziałam z dzieciakami, bawiłam się tam z nimi, czekaliśmy, aż się zagrzeje woda i przyjechałam teraz do domu, żeby posprzątać sobie spokojnie, bo mój Paweł już jest w trasie. Niestety, tatusia nie będzie przez trochę teraz, więc tak, budowa na mojej głowie, praca YouTube'owa i wszystkie maile na mojej głowie. Zresztą zawsze to było na mojej głowie. Także z dodatkowych prac, które zawsze miałam ich bardzo, bardzo dużo, mam jeszcze budowę. Plus ogarnięcie kuchni, łazienek z panią architekt. I to muszę już na teraz zrobić, w tym momencie. Więc słuchajcie, to jest naprawdę tak dużo rzeczy na głowie i chciałam sobie spokojnie posprzątać, poodkurzać. Ja jeszcze tutaj jakieś znalazłam dwie pary spodni, więc one by mi się bardzo przydały. Kartonów żadnych nie otwierałam. Mi sukienki, nie mam pojęcia, gdzie są, więc chodzi w za dużych Lili, ale trochę innych takich ubranek też mają. Zresztą widzieliście trochę nowości też, wyprzedaże są, pokupowałam im, bo chyba lepiej kupić dwie rzeczy niż otwierać cztery pudła, stracić pół dnia na to, zapakować, potem znowu trzeba je zaklejać i najpierw dojechać, bo one są tak w każdym miejscu. Właśnie moja mama chyba przyszła. No i tak, kochani, zabieram się za sprzątanie, ogarnięcie, powiesiłam pranie, wstawiłam drugie, sprzątam, sprzątam. Dziś mamy babski wieczór, wychodzimy z dziewczynami, z koleżankami. I powiem Wam, że jest naprawdę dużo roboty, no dużo z dzieciakami, jeszcze jak mój Paweł pojechał, to mi dowalił, bo hydraulika teraz na budowę jeżdżę i teraz już nie tylko nagrywam, robię zdjęcia, ale gadam ze wszystkimi, także powiem Wam, że dzieje się. O, moja mamcia przyszła, więc dam jej coś jeść, bo jedzenie też zrobiłam, także taka jestem super córcia. Zobaczcie, jak leje!
To tęsknisz za Irlandią.
No jeszcze nie.
Deszczowo. Mama tęskni za Irlandią, na pewno.
Musimy mieć daszek w domu, bo tutaj Agi sobie siedzę, proszę bardzo, i nic mi na głowie nie kapie. Teraz dzieciaki co zbieracie?
Ślimaki.
O mamuniu.
Zobaczcie, co ja zrobiłam.
Ale dużo ślimaków, ja cię kręcę.
O nie, tak się nie będziemy bawić. Wracaj do łóżka. Szukam.
Szuka, szuka. Nie ma. O jest!
O,
Zobacz.
odpoczywa.
Niech sobie odpoczywa. Zobaczymy, jak daleko dojdzie.
To na tym.
Na tym chcesz, żeby odpoczywał?
Mhm.
Czekaj, zobaczymy. Ciekawe jak daleko dojdzie.
Chodź, chodź. Lili nie chce mi dać w ogóle ślimaka. Chodź, chodź.
Nie?
Nie.
To idę zobaczyć, dlaczego nie chcę ci dać ślimaka. A więc teraz bawimy się ślimakami. A fajnie było na basenie?
Tak?
Pływałaś? Skakałaś? No i superastycznie. Teraz mamy kałużę. Aż tyle?
No, zobacz. Ej.
Tyle masz, Oskarek, ślimaków, jak chodzą.
Tak. Dwa. Dwa. No zobacz.
O, jakie twoje sprytki.
I
Tak on nie spadnie, Lili?
Nie.
Tak się trzyma.
No, Lili, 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 patrz!
Są sprytne.
Oni to uciekają.
Oj, powiem wam, rano plażowanie, baseny, później ulewa i w domu coś oglądaliście bajki?
Tak.
A teraz po deszczu, proszę bardzo, kolejna zabawa. Ślimaki. Taki koteczek?
Tak, ale to jest psotka.
<laughs>
Co to? Kładka.
Kładka?
Kładka.
Fuj. Dziewczynki dziś były u cioci i robiły takie piękne...
Podkładki pokazać.
Pokaż. No pewa.
Gdzie są?
Teraz bawiły się, proszę bardzo, swoim ulubionym kamperem.
Lili ma tylko jaśminka.
Wczoraj już niestety nic nie dałam rady nagrywać wieczorem.
Lili, masz!
Poszłam z dziewczynami na drinka. Dziś rano taka, taka, ale jest fajna pogoda, więc lecimy na spacerek. Musimy iść odebrać paczki i się przejdziemy może na lody, nie wiem.
Zobaczcie.
Babcia przyszła, była na cmentarzu i chcemy ją znowu wyciągnąć, ale mówi, że tak się zmęczyła, że nie ma siły.
Tak na lody. Takie paski.
Tak, tutaj jest.
Wszystkie kolory, które były.
Mhm.
Kwadrat z serduszkiem w środku. Serduszko. Taka uśmiechnięta buźka.
Ślicznie, pięknie. Będą lody, Lili? Będą? Dziękujemy. Proszę bardzo, Mijeczka, to dla ciebie taki duży. Ja cię. I dla ciebie to dam. Proszę.
Chciałam taki i jeszcze taki ciemny różowy.
No. Ciemny różowy, no nie ma, jest taki jasny różowy tylko.
Nie.
Ja mam też takiego loda.
Takiego jak ja?
Takiego, no.
A mogę próbować twojego?
Oczywiście, Mija, tylko trzymaj prosto, bo upadnie ci. O tak, bo ci upadnie kotek.
Ja próbowałam z mamy.
Ale duże te lody macie, prawda?
Taki sam. Mogę, nie mam różowego, spróbować różowy.
No i jak smakują?
Dobry. Dobre mi jama. Ale najpóźniejszy jest ten czekoladowy. I ten też jest.
A jadłyście już takie kręcone lody kiedyś?
Nie.
Jeszcze nie?
Nie.
No to pierwszy raz. Ciało!
Ciało babo, ciało lapo.
Ciało! Ciało. Lody zjedzone, kochani, i teraz zaczęliśmy grać w taką grę. 3000 pytań dziewczynki dostały od cioci Agi.
Mogę.
Obkręcamy tym spinnerem. Ile wypadnie, tyle się przesuwamy, ok?
Okej. 1, 2. Jestem na zielony.
Teraz moja kolej.
Bo.
A my znowu gramy i ja chciałam Wam znowu poopowiadać, bo wtedy jak zaczęłam mówić, na co chciałyby chodzić dziewczynki, nie dokończyłam.
1.
Więc tak, Lili zażyczyła sobie, że chciałaby chodzić na tańce,
No i tego.
1, 2, 3, 4.
Do szkoły muzykalnej.
do szkoły muzykalnej i na czym byście chciała nauczyć grać?
1, 2, 3, 4.
I na wszystkim.
Na wszystkim? Nie, no tak bardzo na jednej rzeczy byś chciała.
Na tym.
Ja bym chciała na mikrofonie.
Na mikrofonie? Grać na mikrofonie.
Na takim czymś, co jest taki ładny głos, jak dmuchasz to.
To ciekawe. Na flecie?
No.
Tak.
I na
Na pianinie?
gitarze.
I na gitarze. Lili tak by chciała. A oprócz tego na tańce, na gimnastykę, na angielski, na basen, nauczyć się grać na tych instrumentach. I coś jeszcze wymyśliły. A, chłopaki chodzą na zapasy, to one też by chciały z chłopakami na zapasy chodzić. Tyle? Starczy?
Ja.
I Mija dodatkowo mówi, ja też na to wszystko. Także kochani, ja nie wiem, kiedy mi starczy czasu, żeby obskoczyć w całym tygodniu.
Zapis dziewczyny.
Zapisać właśnie, gdzie zapisać dziewczyny, gdzie polecacie w Radomiu zapisać na te wszystkie zajęcia. Jeszcze na coś o koniach było wspominane, później coś o tenisie. Ja to już nie wiem, słuchajcie, ile tego wszystkiego. Chyba całymi dniami będziemy jeździć od miejsca do miejsca, od miejsca do miejsca. Szkoła to, tu, tu. A kiedy jeść, a kiedy zakupy, a kiedy pracować, a kiedy cokolwiek robić? No nie wiem. Mamunia będzie taksóweczką, będę kursować. Także tak, dajcie znać, gdzie pozapisywać. Jeszcze nigdzie ich nie zapisałam.
Gramy?
Gramy, gramy. Kto teraz?
Ja.
No, to gramy. Gdzie zapisać dziewczynki? Bo właśnie, no jeszcze nic nie wiem, nic nawet. Patrzyłam już wstępnie, ale najlepiej jakby było wszystko w jednym miejscu, no wiecie o co chodzi. No tak jeździć z jednego końca miasta na drugi, no to jakoś tak tego nie widzę.
Jeszcze raz mogę?
Biorę plany i jedziemy znowu do Agi. Ciepło jest, dzieciaki pobawią się w basenach małych. Myślę, że jeszcze duży się nie zagrzał, także pobawią się, a my będziemy planować dalej. Pani architekt wysłała mi projekty, więc musimy już wszystko ustalić.